Przed nami nietypowa podróż śladami Katarzyny Damen, założycielki sióstr Franciszkanek od Pokuty i Miłości Chrześcijańskiej. Fascynuje ona swym niezwykłym zawierzeniem Bożej Opatrzności. Bóg się zatroszczy, to była jej dewiza życiowa. Jej życie zaczęło się na ziemi holenderskiej we wsi Laak, która dziś należy do miejscowości Hoeilaart. Mieszkańcy wioski Laak w osiemnastym wieku budowali swe domy na stokach grobli nad rzeką Maas. Domek rodzinny Damen był maleńki cztery na trzy metry. Jego największą wartością była rodzina, która w nim mieszkała. Wejdźmy w zacisze tego domku. To tutaj przyszła na świat Katarzyna Damen. Tego samego dnia, zgodnie z tradycją, mimo zimowej zawieruchy, rodzice chrzestni wraz z ojcem zanieśli niemowlę do kościoła parafialnego w Echt, oddalonego o godzinę drogi. Przy tej figurze w kościele w Echt ofiarowano Katarzynę Matce Bożej. Jej rodzice, Gertruda i Korneliusz, byli prostymi i ubogimi rolnikami. Ich bogactwem było głębokie zawierzenie Bożej Opatrzności, ciężka praca na roli oraz dwie córki, Katarzyna i Jeneke. Dzieciństwo Katarzyny było bardzo zwyczajne, chwilami bardzo trudne jak dla małego dziecka. Nie dość, że doświadczała zimna, powodzi i głodu, to wzrastała jeszcze w burzliwych czasach rewolucji francuskiej. W domu opowiadano smutne historie o prześladowaniach za wiarę i likwidowanych klasztorach. Katarzyna jako małe dziecko wiedziała już, czym grozi życie poświęcone Bogu. Przyszła założycielka zgromadzenia nie miała możliwości kształcenia się, nauczanie w szkołach było na niskim poziomie, dlatego szerzył się analfabetyzm. Jednak Katarzyna nauczyła się czytać i umiała pisać. Jej religijne życie rozwijało się wokół kaplicy świętej Anny, gdyż do kościoła parafialnego w Echt było daleko. Dzisiaj kamienie ze starej kapliczki pamiętającej czasy Katarzyny są użyte jako fundament do odnowionej kaplicy. Kościół w Hoeilaart zbudowano już po śmierci Katarzyny. Parafianie postawili przy nim figurę Matki Magdaleny.
Katarzyna często siedziała nad brzegiem rzeki i rozmyślała. Nawet ojciec jej czynił wymówki.
Trudno cię wziąć do jakiejś pracy, ty zawsze marzysz.
Córka Korneliusza nie była niepoprawną marzycielką, ale jak przyszłość pokaże, była życiową realistką. Może już wówczas marzyła, że w przyszłości będzie pomagać ludziom jako siostra zakonna. Bieda zmusiła nastoletnią Katarzynę do opuszczenia domu rodzinnego. Razem z bagażem zabrała ze sobą wrażliwość serca na biedę i dramaty ludzkie. Bóg jej ducha już zahartował. Dotarła do miasteczka Maaseik w dzisiejszej Belgii. Tutaj spotkała kapucynów. Zafascynowała się duchowością franciszkańską i dołączyła się do trzeciego zakonu świętego Franciszka dla świeckich. Katarzyna pomagała kapucynom w zakrystii, często modliła się przed obrazem świętej Marii Magdaleny. W tym kościele złożyła śluby wieczyste, zawierzając swe życie całkowicie Bogu. To był najważniejszy dzień w jej życiu. Tego samego roku zamieszkała z trzema innymi tercjarkami. Nazywano je siostrami po schodkach. Proboszcz parafii w Heythuysen, ksiądz Piotr van der Zandt, poprosił tercjarki z Maaseik, aby pomogły mu w pracy wśród dzieci i chorych w jego parafii. Swą gotowość do pomocy wyraziła tylko Katarzyna. Po raz kolejny wyruszyła w drogę, zostawiając to, co pokochała. Drogę z Maaseik do Heythuysen pokonała furmanką. Podróż trwała kilka godzin. Jechała w nieznane, ale wiedziała, że Bóg się zatroszczy. Oczekujący proboszcz, gdy ją zobaczył, podsumował.
Tę mogę zatrzymać u siebie.
Kapłan nie widział w niej żadnych zalet. Katarzyna jednak szybko zyskała szacunek wśród mieszkańców wsi, szczególnie dzieci, które uczyła prac ręcznych i katechizmu. Wkrótce zaczęła otaczać opieką chorych w ich domach, a wolny czas spędzała na kolanach przed tabernakulum w wiejskim kościele. Jej prosta wiara zaczęła pociągać innych. Dołączyły do niej trzy niewiasty, które pragnęły żyć tak jak ona. Witała je słowami.
Bóg cię przysyła, zostań ze mną. Bóg wie, że potrzebuję twojej pomocy. Służmy razem dobremu Bogu.
Domek zwany Abelen stał się dla nich za mały. Katarzyna kupiła stary, zrujnowany dom, który trzeba było odbudować. Przez osiem lat mieszkały w tym domu. Wspólnie się modliły, żyły bardzo surowo, jednocześnie pomagały innym. Coraz częściej przychodziły do nich nowe kobiety, ale w ich małym domku nie było miejsca.
Pewnego dnia zobaczyła posiadłość zwaną Krepel, położoną na wrzosowisku. Od razu powiedziała.
To jest dom, który widziałam. Muszę tam być. Dobry Bóg chce nas tam mieć.
Dom był ruiną, ale Katarzyna zobaczyła w tej ruinie ogromną szansę dla kobiet, które wokół niej się zgromadziły. Nie miała pieniędzy, ale miała ufność, że Bóg się zatroszczy. Na kupno domu i założenie nowego klasztoru musiała otrzymać zgodę biskupa. Proboszcz napisał list do księdza biskupa w Liège w tej sprawie. Gdy nie przyszła odpowiedź, Katarzyna postanowiła pójść sama do księdza biskupa. Poszła oczywiście pieszo. Kolejna droga w jej życiu, tym razem licząca aż sześćdziesiąt kilometrów. Katarzyna, prosta kobieta, stanęła przed wybitnym biskupem. Rozmowa była trudna i krótka. Wypowiedział tylko.
Nie można z nią rozmawiać.
Podsumował biskup, uznając, że jej zamiary są nierealne i nie wyraził zgody.
Jak biedne jestem stworzenie, niezdolne nawet do tego, by utrzymać się na własnych nogach. A jednak chcę założyć klasztor.
Po pewnym czasie odbyła ponowną podróż do biskupa. Tym razem rozmowa była dłuższa. Zaufanie Katarzyny zrobiło na biskupie ogromne wrażenie.
Czułem się niezdolny, by jej odmówić. Pozwólmy jej zacząć i wykonać to, do czego Bóg dał jej natchnienie.
I zaczęło się. Załadowały swe zniszczone meble na stary wóz i pojechały z ładunkiem do Krepla na peryferię wsi. Klasztor, który był w marzeniach Katarzyny, stał się rzeczywistością. To było Boże dzieło. Po mszy świętej w kościele parafialnym wszyscy radośnie ruszyli do Krepla, miejsca narodzin nowego zgromadzenia. W następnym roku były obłóczyny pierwszych sióstr, otrzymały habity franciszkańskie i nowe imiona. Katarzyna Damen przyjęła imię Maria Magdalena, stając się założycielką i pierwszą przełożoną Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek od Pokuty i Miłości Chrześcijańskiej. Po krótkich pięciu latach przewodzenia wspólnotą wycofała się z urzędu przełożonej i poświęciła swe życie głębokiej kontemplacji. Odeszła do Pana w wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Była trzydziestą trzecią zmarłą siostrą od założenia zgromadzenia. Jej śmierć była cicha, jak ciche było jej życie. Jej droga zatrzymała się, ale jej charyzmat zaczął rozkwitać. W zgromadzeniu w tym czasie było już siedemnaście domów, jak zapowiedziała za życia. Jej grób znajduje się w ogrodzie przy cmentarzu zakonnym w Heythuysen.
Jej praca, jak maleńkie ziarno gorczycy, nieznane, teraz z Bożą pomocą wyrosło na okazałe drzewo. Jej piękne życie inspiruje także Muzeum w Heythuysen. Są tu zgromadzone i z miłością przechowywane pamiątki z jej życia. Zapewne najcenniejszą relikwią jest różaniec, który niezliczone razy był przesuwany w dłoniach Matki Magdaleny. Modlić się na jej różańcu to tak, jakby ucałować jej ciężko spracowane ręce. Z początkowych murów krepla dziś już nic nie zostało. W tak zwanym dziedzińcu ciszy zachowano mur ze ściany przylegającej do krepla z napisem Ślady przeszłości tu zasiane. Ten kamień symbolizuje miejsce, w którym powołano do życia nowe zgromadzenie. Dzisiejszy krepel niczym nie przypomina tego z czasów Matki Magdaleny. Historia Matki Magdaleny to konkretne ludzkie życie, w którym wypełniła się wola Boża. Jej orędzie zaufania Bożej Opatrzności dotarło do wielu krajów świata. To Boże dzieło dziś jest ubrane w szatę o wielu kulturach i kolorach. Promieniuje franciszkańskim duchem i służbą na pięciu kontynentach, przynosząc całemu stworzeniu pokój i dobro. Znamy już drogi, którymi kroczyła Matka Magdalena, zakładając nowe zgromadzenie zakonne. Całe jej życie należało do tego, któremu zawierzyła wszystko. Tą drogą podążają wciąż jej duchowe córki. Tą drogą możesz podążać i ty, bo Bóg pragnie każdego uzdolnić do rzeczy niezwykłych. Zaufaj Bogu, to najlepsza droga.